Nagranie z sądu obiegło media. Tak Smaszcz potraktowała Cichopek i Kurzajewskiego. Paulina Smaszcz i Kurzopki nareszcie spotkali się w sądzie. Chodzi o naruszenie dóbr osobistych Macieja i Kasi. Do internetu wypłynęło właśnie nagranie z procesu. Widzimy, że atmosfera była naprawdę ciężka. Smaszcz kontra Kurzajewski. Emocje, oskarżenia i pozew. Choć od ich rozstania minęło już sporo czasu, Paulina Smaszcz i Maciej Kurzajewski wciąż znajdują się w centrum medialnego zamieszania. Wszystko za sprawą burzliwych komentarzy, jakie Paulina od miesięcy kierowała pod adresem byłego męża oraz jego nowej partnerki, Katarzyny Cichopek. Podczas jej pamiętnego występu w programie Królowa Przetrwania, nie szczędziła ostrych słów, otwarcie mówiąc o swoich rozczarowaniach i kulisach rozstania. Dla jednych była inspirującym głosem kobiety po przejściach, dla innych – symbolem publicznego prania brudów. Gdy emocje zaczęły przybierać na sile, Cichopek i Kurzajewski postanowili działać, pozew o naruszenie dóbr osobistych trafił do sądu. Konflikt pomiędzy Smaszcz i Kurzajewskim wciąż narasta. Jak przyznał sam Maciej Kurzajewski, na całym konflikcie cierpi nie tylko on i jego obecna partnerka, ale także synowie, których doczekał się z Pauliną Smaszcz. To jest najtrudniejsze dla moich synów i nad tym najbardziej ubolewam. Mało tego, co do mojej osoby, powiedzmy, że to jeszcze mogło się wydarzyć, no bo byliśmy małżeństwem. Natomiast zupełnie nie rozumiem tych wycieczek w stronę Kasi, bo ona tutaj no w żaden sposób nie powinna być zaczepiena. Otwierający nawias kwadratowy wielokropek zamykający nawias kwadratowy. Ja jestem z Kasią od 3 lat i jesteśmy bardzo szczęśliwi i dorabianie do tego historii, które byłyby wygodne dla drugiej strony, jest dla mnie po prostu czymś głęboko zasmucającym, ale też zamierzam doprowadzić te wszystkie rzeczy, które są pomówieniami, które są nieprawdą w sądzie do końca, podkreślał, będąc gościem w studiu Świata Gwiazd. Kurzajewski i Smaszcz. Wyciekło nagranie z sądu. We wtorek rano, w Sądzie Okręgowym Warszawa-Praga, doszło do spotkania Macieja Kurzajewskiego i Pauliny Smaszcz na sali rozpraw. Oboje pojawili się punktualnie, ale nie zamienili ze sobą ani słowa. Zachowali dystans i unikali kontaktu wzrokowego, co natychmiast wychwyciły kamery i obiektywy fotoreporterów.
Paulina Smaszcz, a także Maciej Kurzajewski z Katarzyną Cichopek. Kobieta petarda i Kurzopki nie przywitali się, zachowując od siebie sporą odległość, stali bowiem na dwóch krańcach korytarza. Paulina Smaszcz na widok wchodzących do sądu paparazzi zdecydowała się założyć okulary przeciwsłoneczne. Powódka i pozwana stoją do siebie tyłem, donosi portal Pudelek. Wkrótce potem w mediach pojawiło się nagranie z sądu, które momentalnie obiegło internet. Maciek kulturalnie przywitał się z prawnikami Pauliny. Ona odwróciła wzrok i nie powiedziała dzień dobry, on natomiast podał rękę jej prawnikowi. Gdy wszyscy już weszli na salę, wyciągnął telefon i na tym się skupił, czytamy. W rozmowie z Pudelkiem Kurzajewski wypowiedział się o całej sprawie. Czekaliśmy 2 lata na proces, przyp.red. Myślę, że wszelkie granice zostały przekroczone. My wielokrotnie spotykaliśmy się z obrażaniem nas, z hejtem, wręcz powiedziałbym, że publicznym stalkingiem, więc jedyną drogą, którą uznaliśmy za słuszną, było pójście do sądu, by bronić swoich praw i dobrego imienia. Dlatego tu dzisiaj jesteśmy.